W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Piotr Hausvater, nauczyciel polskiej szkoły we Lwowie, postanowił stworzyć niezależny polski teatr. Pierwszą aktorską grupę stanowili absolwenci ówczesnych polskich szkół. Byli to głównie jego wychowankowie, z którymi kiedyś realizował szkolne przedstawienia. Pierwszy występ nowopowstałego zespołu teatralnego odbył się dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w szkole Marii Magdaleny. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku funkcję reżyserską teatru wspólnie z Piotrem Hausvaterem pełnił Zbigniew Chrzanowski. Uroczysta gala z okazji pięćdziesięciopięciolecia Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie miała miejsce trzydziestego października w Teatrze Marii Zańkowieckiej, dawnym Teatrze Skarbka. Obchody rozpoczęły się od piosenki z farsy Gałczyńskiego Babcia i wnuczek w wykonaniu Wiktora Lafarowicza i Andrzeja Bowszyka, którzy wcielili się w postacie Rączki i Adamusa.
I Adamu.
Aktorzy teatru wystawili fragmenty komedii Dwóch Panów B Mariana Hemara.
Chyba szuka. Do widzenia. Jeszcze raz serdecznie gratuluję. I do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.
Podczas uroczystych obchodów jubileuszu gościnnie wystąpił dyrektor Teatru Polskiego w Warszawie Andrzej Seweryn, który wcielił się w rolę Cześnika w komedii Zemsta Aleksandra Fredry.
Szanowny, dobry sąsiad, czego żąda?
Lecz się posuń trochę.
Boi? Bądź serdeńko, bez obawy.
Więc Cześnika prośba niesie, aby waśmość z Wielka Kwartą w trzechopnym czarnym lesie stanął szablą do rozprawy.
Stary rzeźnik jeszcze żwawy.
W uroczystej gali uczestniczyło wielu ważnych osobistości życia politycznego, kulturalnego i społecznego z Polski i Ukrainy. Ambasador R P w Kijowie Henryk Litwin przypomniał początki Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie i podziękował za jego zasługi dla kultury polskiej.
Nie można powiedzieć, że to jest teatr amatorski, bo wystarczy przyjść na jeden spektakl, żeby zobaczyć, że z amatorszczyzną nie ma to nic wspólnego. Powiedzieć, że jest nieprofesjonalny, też nie wypada. No, traktować go jako organizację non-profit można, tylko to i tak nic nie powie nikomu o, o fenomenie tego zjawiska. I koniec końców trzeba sobie powiedzieć, że teatr jest teatrem i nie wymaga żadnego dodatkowego przymiotnika.
Były kwiaty, nagrody i życzenia od wiernych widzów, społeczności polskiej we Lwowie, grup teatralnych współpracujących z jubilatem oraz od przedstawicieli władz lokalnych.
W ciągu pięćdziesięciu pięciu lat istnienia Polski Teatr Ludowy we Lwowie wystawił sześćdziesiąt nowych przedstawień, występując ponad osiemset razy. W swoim dorobku scenicznym ma programy poetyckie Mickiewicza, Konopnickiej, Herberta, Wojtyły, Baladynę Słowackiego, Wesele Wyspiańskiego, spektakle Stara kobieta wysiaduje oraz Kartotekę Różewicza, Polowanie na lisa i Serenadę Mrożka. Wystawiał również utwory dramatopisarzy zagranicznych Moliera, Szekspira, Czechowa i Szewczenki. Z Lwowa Maria Basza, Kurier Galicyjski.